W miniony weekend w hali MOSiR w Rumi odbyła się druga kaszubska wystawa gołębi rasowych, drobiu ozdobnego i królików. Hala sportowa Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rumi zamieniła się w halę wystawową, na której królowały wyjątkowe ptaki i nie tylko.
W tym roku zgromadziliśmy ponad 800 gołębi, około 50 kur i 50 królików. W piątek odbywały się prelekcje dla dzieci. Mieliśmy dzień otwarty, więc szkoły, przedszkola mogły odwiedzać naszą wystawę. Przygotowaliśmy właśnie prelekcje o genetyce, o dziedziczeniu barw, skorupek, jajek i inne.
Najważniejsze jednak było to, co zobaczyć mógł każdy, czyli wyjątkowe zwierzęta, które zaprezentowane zostały podczas drugiej kaszubskiej wystawy gołębi rasowych, drobiu ozdobnego i królików przez ich właścicieli.
Mamy tutaj specjalistów od drobiu, hodowców i twórców ras. Zgromadziliśmy też największą stawkę sokołów gdańskich, czyli naszej flagowej rasy. Mamy ponad 300 egzemplarzy. Odbyły się konkursy w 8 odmianach barwnych w tej rasie. Poza tym mamy też kury wielkanocne, nową rasę, która w tym roku kończy rejestrację. To są takie kury, które znoszą już zielone jajka, stąd nazwa wielkanocne, ponieważ na Wielkanoc nie musimy malować jajek, są one już pomalowane przez naturę.
Ważnym punktem wydarzenia było też podsumowanie zmagań hodowców, czyli konkursów, które przeprowadzone zostały w różnych kategoriach, zależnie od gatunku.
W piątek odbywała się ocena zwierząt. Sędziowie według wzorców oceniali zwierzęta i z czterech najlepszych, ocena czterech najlepszych zwierząt danego hodowcy była sumowana i tak mieliśmy pierwszą, drugą i trzecią kolekcję. Oprócz tego były przyznawane czempiony, czyli najlepsze zwierzę w swojej rasie i odmianie barwnej, i w dużych stawkach sędziowie przyznawali również wyróżnienia.
Wydarzenie cieszyło się sporym zainteresowaniem, a to oznacza, że ponownie te wyjątkowe gołębie, ale także inne hodowlane zwierzęta będzie można zobaczyć w Rumi w przyszłym roku.